Wnioski formalne. Bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja, minuta. Bardzo proszę.
Szczęść Boże, dobry dzień. Pani Marszałek, czcigodna Wysoka Izbo. Wypuśćcie naród z kwarantanny. Czas najwyższy. Jeśli to teraz uczynicie, być może wykręcicie się jakoś sianem, być może nie wszyscy staną przed Trybunałem Stanu, być może pan minister Szumowski nie zostanie powieszony na latarni przy Placu Trzech Krzyży przez lud Warszawy.
Panie pośle, bardzo proszę, bardzo pana proszę, żeby pan zważał na...
Jeśli zejdziecie,
Jest pan na sali sejmowej, więc proszę zważać na słowa, panie pośle.
ja zważam na słowa, ja odwołuję się do wydarzeń historycznych z roku 1794, z roku 1831.
Przywołuję pana do porządku. Przywołuję pana do porządku, panie pośle. Przywołuję pana do porządku. Jesteśmy w roku 2020, panie pośle.
Wydarzenia historyczne. Być może ta historia jest obca pani marszałek, ale ja tą historią żyję i przestrzegam, przestrzegam, wnioskuję o
Dziękuję, panie pośle.
zwołanie Konwentu Seniorów.
Panie pośle, nie, to nie był wniosek formalny. Bardzo proszę.
Wnioskuję o przerwę celem zwołania Konwentu Seniorów, żebyście państwo...
Panie pośle, proszę zejść z mównicy. Bardzo proszę, pan poseł Krzysztof Gawkowski, Lewica. Jedna minuta.
A Kamiński z Morawieckim?
Bardzo proszę, panie pośle, proszę zejść z mównicy. Panie pośle, proszę zejść z mównicy.
Czyżby?
Po raz ostatni pana upominam.
Czyżby?
Bardzo proszę, pan poseł Krzysztof Gawkowski, Lewica.
Pani marszałek, ja złożę zaraz wniosek formalny, ale chciałem odpowiedzieć panu Braunowi. Błogosławiony ten, kto nie mając nic do powiedzenia, nie obleka tego faktu w słowa. I Tuwimem pana potraktuję, żeby pan się wstydził w tej Izbie takie słowa wygłaszać. Mówi to przedstawiciel Lewicy. Wie pan dlaczego? Dlatego, że powołując się na Boga, sam pan łamie przykazania. Wstyd i hańba.